Zaczniemy dziś na stojąco z przodu maty. Unosimy obie dłonie do góry, bierzemy głęboki wdech. Z wydechem wysuwamy prawe biodro na prawą stronę, wydłużamy cały prawy bok. Bierzemy tutaj dwa oddechy i przechodzimy na drugą stronę. Przygotowujemy mięśnie brzucha do ciężkiej pracy. Wracamy do centrum, dłonie z tyłu na biodrach, wypychamy je do przodu. Staramy się popatrzeć na górę lub nawet za siebie. Uginamy kolana i przechodzimy do skłonu. Dłonie są na macie, przechodzimy nimi do przodu, do pozycji deski. Układamy sobie dłonie dokładnie pod ramionami. Całe ciało napięte i będziemy unosić sobie raz prawą dłoń do lewego ramienia, raz lewą do prawego. Kilka razy w ten sposób. Ostatnie dwa na każdą stronę. Wracamy do deski, wysuwamy się do przodu, uginamy powoli łokcie, odkładamy brzuch do leżenia na macie. Ułożymy sobie łokcie pod ramionami, dłonie z przodu na macie i doprostowujemy powoli łokcie. Patrzymy przed siebie, szyja jest wydłużona, ramiona daleko od uszu. Wracamy na łokcie, dłonie wracają przy klatce piersiowej. Uginamy kolana, biodra napięte, pozycja dziecka.
Przechodzimy do klęku podpartego, podwijamy palce u stóp, wysyłamy biodra do góry, pies z głową w dół. Rozluźniamy nogi, uginamy raz jedno kolano, raz drugie. Przybliżamy pięty do maty, odpychamy się ramionami daleko. Biodra idą jak najwyżej, a pięty jak najniżej. Przechodzimy z powrotem do pozycji deski i będziemy teraz przenosić sobie kolana. Lewe kolano na lewą stronę do przodu i zmieniamy nogę. Powtarzamy to ćwiczenie kilka razy, aktywujemy mięśnie skośne brzucha. Ostatnie dwa razy. Biodra w górę, pies z głową w dół. Patrzymy przed siebie, uginamy kolana i przechodzimy lub przeskakujemy do przodu maty. Odkładamy pośladki na matę, rozprostowujemy nogi, dłonie z przodu przed sobą i jak najwolniej staramy się odłożyć plecy do leżenia. Zaplatamy sobie dłonie za głową, łokcie daleko od uszu. Unosimy oba kolana do góry i będziemy pompować klasyczne brzuszki 10 razy. Ostatni raz zostajemy w górze, prawa noga wraca na matę, prawy łokieć do lewego kolana. Staramy się wytrzymać tutaj chwilę. I tutaj też zrobimy 10 razy łokieć do kolana.
Ostatnie 2 i 1. Odkładamy głowę na matę, rozluźniamy dłonie i będziemy przeciągać lewe kolano na prawą stronę. Staramy się nie oderwać lewego ramienia od maty. Wracamy do centrum, doprostowujemy sobie lewe kolano. Dłonie z powrotem zaplatamy za głową i teraz będziemy na zmianę unosić jedną nogę, a drugą opuszczać 20 razy. Jesteśmy w połowie. Jeśli chcesz wzmocnić ćwiczenie, możesz oderwać głowę od maty, napiąć brzuch jeszcze bardziej. I zostało nam jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Prawa noga zostaje w górze, uginamy ją w kolanie. Lewy łokieć do prawego kolana, zostajemy na moment. I robimy brzuszki skośne, 10 razy łokieć do kolana. Ostatnie 2 i 1. Odkładamy głowę na matę i przeciągamy prawe kolano na lewą stronę ciała. Prawe ramię przyklejone do maty, patrz na prawą stronę. Wracamy do leżenia. Układamy sobie teraz obie pięty jak najbliżej pośladków na macie. Wypychamy biodra do góry, staramy się rozciągnąć tutaj brzuch.
Wracamy do leżenia. Kolana ugięte, łapiemy się pod kolanami i kilka razy bujamy się do przodu i do tyłu. Ostatni raz przechodzimy do siedzenia, nogi skrzyżowane, dłonie z przodu. Przechodzimy lub przeskakujemy do pozycji deski. Chaturanga. Pies głową w górę. Zostajemy tu na chwilę, patrzymy za lewym ramieniem. Patrzymy za prawym. Patrzymy do góry. Głęboki wdech i z wydechem pies głową w dół. Unosimy sobie prawą nogę do góry, rozciągamy obie nogi, staramy się je doprostować w kolanach. Patrzymy przed siebie i przechodzimy lub jednym krokiem odstawiamy prawą stopę pomiędzy dłonie. Dłonie do góry, wdech. Z wydechem wojownik drugi. Prawa dłoń ląduje przy prawej stopie. Otwieramy ciało do lewej krawędzi maty. Po czym zamieniamy dłonie miejscami. Lewa stopa się przekręca do przodu. Unosimy prawą dłoń. Staramy się utworzyć jedną linię z obu ramion. I powoli będziemy przekręcać lewą stopę na jej zewnętrzną krawędź, a prawą nogę układamy na lewej. Jesteśmy w pozycji bocznej deski. I staramy się tutaj wypchnąć biodra jak najbardziej do góry. Wyginamy się w kształt banana. I tutaj możemy pomóc sobie prawą dłonią. Przechodzimy do leżenia na boku. Układamy się na łokciu. Całe ciało jest w prostej linii i będziemy sobie unosić obie nogi do góry 10 razy.
Przejdźmy teraz do troszkę wygodniejszej pozycji. Odkładamy się do leżenia na boku. Unosimy obie nogi do góry i tak jakbyśmy chcieli spacerować w powietrzu, zmieniamy nogi 10 razy. Rozluźniamy pozycję, układamy się wygodnie na boku. Unosimy prawą nogę do góry i prawą dłonią przyciągamy ją jak najbliżej do ciała, rozciągamy nogę. Uginamy ją w kolanie i odstawiamy stopę tutaj, przyciągamy sobie ją dłonią jak najbliżej do bioder. Unosimy się tak, aby odstawić lewą dłoń przy biodrach i prawą dłonią staramy się złapać za lewą nogę. Zostajemy tu na moment lub możemy postarać się oderwać biodra od maty i unieść się na prawej stopie. Będziemy wracać teraz do leżenia na brzuchu. Dłonie przy klatce piersiowej. Staramy się teraz doprostować łokcie. Łokcie są skierowane do tyłu. Rozciągamy brzuch. Oddychamy głęboko. I stąd przechodzimy do klęku podpartego. Podwijamy palce u stóp. Pies z głową w dół. <clears throat> Unosimy prawą nogę w górę. Patrzymy przed siebie i odkładamy stopę pomiędzy dłonie. Dłonie do góry, wdech. Wojownik drugi. Lewa dłoń przy lewej stopie. Otwieramy ciało do prawej krawędzi maty.
Zamieniamy dłonie miejscami. Skręcamy się delikatnie w kręgosłupie i będziemy przechodzić do deski. Na prawej dłoni układamy lewą nogę na prawej i wysyłamy biodra wysoko. Bananowy plank. Po czym będziemy odkładać ciało do leżenia na prawym boku. Podpieramy się na łokciu, całe ciało w jednej linii. Unosimy nogi do góry 10 razy. Ostatnie dwa. Przechodzimy do wygodniejszego leżenia na boku. Unosimy jeszcze raz obie nogi i robimy spacer w powietrzu. Ostatni raz odkładamy nogi na macie, unosimy lewą nogę, staramy się ją mieć doprostowaną w kolanie i przyciągamy jak najbliżej do ciała. Uginamy lewą nogę w kolanie, przyciągamy sobie ją dłonią jak najbliżej, odkładamy na macie przy biodrach. Unosimy ciało na prawej dłoni, prawa dłoń jest tutaj blisko też bioder, a lewą dłonią staramy się dosięgnąć do prawej stopy i albo zostajemy tutaj i pogłębiamy pozycję, albo jeśli mamy wystarczająco dużo siły, staramy się przenieść ciężar ciała na lewą stopę i oderwać biodra od maty. Przechodzimy do leżenia na brzuchu.
Uginamy oba kolana i staramy się złapać dłońmi za kostki. I nie rozłączając kolan zbyt szeroko, odrywamy je od maty. Unosimy w tym samym czasie klatkę piersiową. Zostajemy tu na dwa oddechy. Wracamy do leżenia. Dłonie przy klatce piersiowej. Przechodzimy do klęku podpartego. Pies głową w dół. Uginamy kolana. Przechodzimy lub przeskakujemy do siedzenia. Nogi rozprostowane. Uginamy sobie lewe kolano. Łapiemy się prawą dłonią za zewnętrzną krawędź lewej stopy. Doprostowujemy nogę. Lewa dłoń do tyłu, patrzymy za siebie. Uginamy lewe kolano. Odkładamy sobie teraz stopę na krzyż po prawej stronie maty. Unosimy prawą dłoń do góry, zahaczamy łokciem o lewe kolano i skręcamy się jeszcze troszeczkę bardziej do tyłu. Wracamy do centrum, łapiemy się za lewe kolano i powoli rolujemy plecy, trzymamy się wciąż za nogę, przechodzimy do leżenia. Dłonie jeszcze raz za głowę, łokcie szeroko, prawy łokieć do lewego kolana i zmieniamy nogi 10 razy na każdą nogę. Ostatnie 2 i 1. Odkładamy ciało na matę. Przenosimy obie nogi za głowę. Kolana mogą być ugięte. Staramy się przybliżyć stopy jak najniżej za nami.
I powoli, kontrolowanym ruchem odkładamy biodra. Przechodzimy do siedzenia, nogi proste na macie, plecy proste. Uginamy prawe kolano, lewa dłoń łapie za zewnętrzną krawędź prawej stopy. Staramy się doprostować nogę. Prawa dłoń sięga do tyłu, patrzymy za siebie. Wracamy do centrum, prawa noga wciąż w górze, uginamy kolano. Przenosimy stopę na lewą stronę. Plecy proste, lewa dłoń do góry, wyciągamy się z wdechem, a z wydechem łokieć zahacza o kolano. Prawą dłonią podpieramy się z tyłu i skręcamy się jeszcze bardziej. Staramy się popatrzeć za siebie. Plecy cały czas proste. Wracamy do centrum, łapiemy się za prawe kolano i jeszcze raz idziemy do leżenia. Dłonie zaplecione za głową, ostatnie 10 razy łokieć do kolana i zmieniamy stronę. Ostatnie dwa razy. Odkładamy się do leżenia. Obie nogi do góry, kolana proste. Przyciągamy jeszcze na chwilę do ciała, rozciągamy nogi. Po czym jak najwolniej, kontrolowanym ruchem odkładamy obie nogi na macie. Dłonie do góry. Zrobimy jeszcze banana, tak aby rozciągnąć boczki. Obie dłonie i obie stopy idą na prawą stronę. To Samo na lewą. Po czym wracamy do centrum i odkładamy ciało do relaksacji.